Hej, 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 witam was ponownie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii z gry The Walking Dead sezon drugi. W dzisiejszym odcinku będziemy kończyć e, trzeci epizod gry. Ehm, no i cóż, jesteśmy właśnie w trakcie, no jakby nie patrzeć na to, włamania. Wydostaliśmy się z naszego więzienia i Clem jest w tym momencie em, na misji. Ma pewną misję, ma zrobić pewne rzeczy po kolei. Problem w tym jest tylko i wyłącznie taki, e, że chyba już troszeczkę zapomniałem, jaka była kolejność wykonywania tych rzeczy. E, zaczniemy od przeszukania biurka, bo wydaje mi się, że to nie uruchomi żadnego alarmu, e, nic złego się nie stanie. A może dowiemy się czegoś istotnego, co, co być może uratuje komuś jeszcze życie.
Only one bullet.
Jedna czy nie, to i tak całkiem sporo i myślę, że, e, że może uratować komuś życie. Chcę się rozejrzeć po pomieszczeniu. Mam pewne po prostu przeczucia, że coś ciekawego się tu może e, wydarzyć. Może znowu się telewizor chce wyłączyć. Dobra, jednak nie. <laughs> Jednak nasze akcje są bardzo mocno ograniczone. Idziemy od razu do em, sprzętu, który służy do... E, co jest, Clem? Czemu się poddałaś? Sprzętu nagłośnieniowego.
Okay, now the mic. What? What's wrong?
Zamienione kable?
No, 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 no! No, where are they?
<gasps> Nie ma muzyki! Jest jakaś na dole, jest na dole, jest na dole. Co to jest?
Come on, come on. Please work.
This fourth of July, make sure your backyard barbecue is complete with Howe's full line of products to meet your grilling needs.
Dobrze. Czyli to wystarczyło. Eee, ale wiecie, że to tak naprawdę po prostu zmienia e, istotę naszych problemów. Teraz naszym problemem nie będzie może, znaczy przez jakiś czas na pewno będzie ta cała ekipa, która nas porwała, ale za moment, już za moment, naszym problemem staną się zombiaki, które e, rozochocone dźwiękami, które teraz słyszymy, e, chmarnie e, zaczną się po prostu tutaj pchać.
You have the project, we have the know-how. Howe. From charcoal briquettes to propane tanks, Howe's has all you need to make your day special. This week only, Kennedy leaf blowers are twenty-two percent off. How's that for a deal?
Słyszę strzały chyba.
Robimy powrót do głównej hali.
You want to disrespect me, fine. You want to throw away the life I'm trying to build for us all? Then fucking fine.
Mam jeden strzał. Jak myślicie, jak go wykorzystam?
Then fine. Be my guest. But I will put a bullet in you and that baby before I let you leave.
Dobrze. Żyje, ale jest...
Get back!
Świetnie. Mamy sytuację pod kontrolą.
Come on, Luke. This ain't none of your business. This is just a bit of a custody battle we got on our hands here.
Eee... Zwiąż go.
We should tie him up.
Yeah. Yeah, okay. Okay, we got any rope?
No cóż, Kenny. Nie będę miał ci tego za złe. Nie mogę mieć ci tego za złe. Tego też nie.
Go on and wait outside.
We have to go.
Kenny, please.
Dajcie Kenny'emu spokój, naprawdę ma do tego moim zdaniem prawo.
You don't need to see this.
That girl's already seen more than you can imagine.
Shut your mouth, Bill. You're all just gonna let him do this?
Yes.
There ain't one part of that son of a bitch I don't hate, but that does not make this right.
Nie mamy na to czasu.
We don't have time for this.
I'm making time.
Look at you, you fucking ingrates. You don't even know how good you got it. That's all right. You'll learn. Lambs to the slaughter. No shepherd to guide you. Clementine knows exactly what I'm talking about.
Come on.
Come on, Clem.
Tak, idę z nimi.
Oh, come on, Clementine. Don't be like that. <laughs> Don't run away. You know you want to see the show. Who do you think you're fooling, huh? I know you. I know who you are.
Let's go.
Nie znasz mnie.
Yeah, go on. Let the sheep out of the pen. We'll see how long that lasts.
I'll be right there.
You won't see anything.
That's funny, coming from you. How's that eye? Just follow my voice. It'll get you there. You got a thick fucking skull, Kenneth. Should have put you out of your misery right then. Now look at you. You're a mess.
<laughs> No cóż, akcja mocno przyspieszyła. Ale co stanie się teraz? Bo teraz czeka nas, nas jeszcze, jakby nie patrzeć, ucieczka.
That's not the Kenny I know in there. I wish... I thought I could save him.
No, no, I'm, I'm, I'm all right. Come on. We got enough to worry about.
No to prawda.
Man, we're never gonna make it through this.
You kidding me? If Clem can handle it, you can.
Dlaczego Luke jest w ogóle tak blady?
I thought they were coming from the south.
Czy on przypadkiem nie został ugryziony, czy coś w tym stylu?
They did.
Wygląda naprawdę marnie.
The eye of it now.
Fuck. This is fucked.
Here, you're gonna need something.
Thanks.
Summer heat got you hot. Cool off with our selection of above ground pools.
No to lecimy. No, dobra. Już myślałem, że nie mogę.
You guys better hurry up and get to smearing if you want to live. Or you can die here.
O Jezu, ale to będzie obrzydliwe.
Doesn't matter to me. Do it quick. We need to get covered before the rest of them get close or we're fucked.
Ugh.
Sara pewnie się będzie powstrzymywać przed tym, co?
I'll go first. You're gonna put that on yourself? We have to, Sarah. Okay, now you.
No, taka ładna kurteczka była.
Turn around. Smells gross.
Oh, shit.
Everybody shut the fuck up and get covered.
It'll be okay, honey. Just stay still.
Uh, are you sure?
I'm sure there's nothing to fear if you remain calm. I'll keep you safe.
Hurry the fuck up.
Turn around. I'll get your back.
We ain't got all day here. Everybody ready? They're almost on us.
What in the actual fuck is going on here? What is this sick shit? Someone say something before I start. Hey, hey, hey! Don't you even fucking think about it, motherfucker. I will end you, you hear me?
Troy. Troy, we talked about this.
Nie zabijaj jej.
What? The fuck you talking about?
I told you I wanted to get out. You said you'd help, then I'd help.
I thought you meant get out of the pen, not whatever the fuck this shit is.
I did. But now we can leave. Troy, you can come with us.
Zombiaki zrobią wszystko.
What?
Ona go tylko zagada.
Well, where would we go?
Away from here. Together.
Man, you smell really bad. You gotta get a bath before we... Ah! You shot my dick up!
Come on. Don't make any noise, got it?
Brawo. Po prostu brawo.
You might hear something they don't like. And for fuck's sake, walk. Act like you belong, and you will belong.
Jeśli mamy się zachowywać, jakbyśmy do nich należeli, to chyba powinniśmy iść w drugą stronę.
We got this, y'all.
Nic nie może się złego stać.
Where's Bill? We need him up here.
Stay calm.
Shh. Gonna be okay.
Don't run.
Nic nie może się złego stać. Powtarzam. Dziwne, że oni nas jeszcze z dachu nie postrzelili.
Clementine, come help me. Calm her down. Please, just say something. You're her friend. Clementine.
Uciszyłem ją. Uciszyłem ją. Uciszyłem! Fuck! O, ja pieprzę. Właśnie straciła ojca na swoich oczach.
Sarah, shut up! Sarah, did you...
Dobra, zaczęła uciekać. To chyba jest też pora na nas. Tą w łeb, pięknie. Tego też w łeb. Uciekł na, uciekamy na prawo. Ktoś się wywalił. Ktoś nam pomaga. Damy radę, będzie dobrze. Chyba straciliśmy broń. O nie. O nie. Tniemy od razu rękę? Tniemy od razu rękę. Tnij od razu rękę. Dobrze myślisz. Jesteś dzielna, Clem. Jedziesz, jeszcze raz. Pięknie, uciekamy. Teraz ma szansę. Uuu. Uhuhu. Jeśli to jest koniec trzeciego rozdziału, bo to jest koniec trzeciego rozdziału, ale dowalili.
Sarah's glasses.
Czyli uciekła. Nie znaleźli jej.
She's gonna get someone killed.
You didn't have to take the radio. Carver wouldn't have hurt me like this.
Of course I had to. No telling what that asswipe would have done to you. So how's it look? Am I still gonna be pretty when this heals?
Coś czuję, że nie. Twarz Clem była bardzo jednoznaczna w tym temacie.
You need to get past that walker without drawing all the others. What are you gonna do?
Not now. Not now, damn it.
Wody jej odchodzą. Będzie rodzić.
Damn it, where the fuck is Luke?
They're all gonna die, Clementine. Don't let them pull you down with them.
Huh. No, także ten. Tak się kończy trzeci rozdział. Dwa przed nami. Dobra, sprawdźmy szybko wybory. E, czy pomogliśmy Sarze z jej e, zadaniami? Byliśmy w mniejszości, która zajęła się sobą. No ja chyba naiwnie wierzyłem w to, że Sara po prostu weźmie się za siebie i sama będzie w stanie ogarnąć swoje obowiązki. I told Bonnie about Luke. Tutaj było w miarę porówno. Um, przyznanie się do kradzieży krótkofalówki. Byliśmy w mniejszości, ale nie tak zdecydowane jak wcześniej. Uh, Watched Kenny kill Carver. Uh, byliśmy... Byliśmy w mniejszości? To jest dla mnie zaskakujące. Byłem święcie przekonany, że pra- praktycznie każdy wyjdzie i nie będzie chciał obserwować, jak Kenny zabija Carvera, a tutaj jakieś ciekawe zmysły się w was obudziły. Um, I byliśmy w zdecydowanej większości tych, którzy ucięli e, rękę Sarity. Ha, jestem bardzo ciekaw, czy przeżyje. Daliśmy jej szansę, tylko nie jestem do końca pewien, czy, czy zostanie odpowiednio wykorzystana. Dobrze, moi mili, krótki odcineczek, no niestety nic nie poradzę, nie, nie, nie znam fabuły tej gry, więc nie jestem w stanie powiedzieć, kiedy się rozdział kończy, ile nam jeszcze zostało do końca. Ehm, cóż, widzimy się niedługo, na dniach, mam nadzieję, w rozpoczęciu czwartego epizodu drugiego sezonu gry The Walking Dead. Zawsze mnie to strasznie bawi, że to jest trzeci odcinek czwartego epizodu drugiego sezonu. Eee, no, tak to wygląda, ale wiecie, wiecie, wiecie sami doskonale. E, dobra, na dziś to wszystko. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia już niedługo. Pa, pa!